Przeglądając teraz w ogóle to, co zrobiłam w tym miesiącu, jakich tematów dotknęłam, jakich energii, jakie poruszyłam, jakich nie chciałam. Myślę sobie, że jestem w ciężkim szoku, jak tego dużo jest. I przyszło mi takie pytanie, które poczułam, że może dotyczyć nie tylko mnie, więc postanowiłam podzielić się z wami taką refleksją. Jak wiele rzeczy nie uznajecie lub nie chcecie patrzeć, dlatego że macie świadomość tego, że wasza głowa nie będzie w stanie tego w ogóle, w żaden sposób przeprocesować, zobaczyć, doświadczyć. W ogóle <laughs> w jakikolwiek sposób spojrzeć nawet na same hasła czy nazwy tego czegoś, czego doświadczyliście. Czy z racji tego, jak mnogie są te przestrzenie, jak wiele ich jest, czy z racji tego, jak bardzo są intensywne i jak bardzo nielogiczne i niezrozumiałe dla przyczynowo-skutkowości, dla liniowości, dla jakiegoś rodzaju chronologii, która u was działa kompletnie inaczej. I, i jak chcecie to uznać? Tak sobie pomyślałam, że podzielę się czymś takim, bo patrzę i trochę nie wierzę. <laughs> I przysięgam, <laughs> i czuję, że moja głowa nie bardzo wie, co się dzieje, jak patrzę yy, wstecz, więc pozdrawiam. I życzę wam takich momentów. Są dziwne, a to chyba fajne. Bo ja na przykład przepraszam, że jestem dziwna, więc to jest fajne robić dziwne rzeczy. One są jakieś takie adekwatne, nie? Dzięki.